Antek, co ty tam robisz? Ciągle grasz i grasz? Chodź na coś porobimy razem.
A co ja z tobą mogę robić, Tośka, jak ty wiecznie książki czytasz?
Antek, nie czytam dzisiaj książki. Chodź, bo mają dzieciaczki przyjść, coś porobimy razem albo coś. No chodź, Antek.
No dobra, to mnie namówiłaś. Jak mają dzieciaczki przyjść. A, a tak mi się fajnie grało, zawsze mi przeszkodzisz. No idę. Na rap, pa, pa, ta, ra, pa, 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 ta, ra, pa, pa. Hej, Tośka!
No hej, w końcu przyszłeś.
No przeszkodziłaś mi troszkę w graniu, wiesz. A czekam za nową grą, tak grałem w tą starą i tak gram ogólnie gram.
No, no.
No, a ty?
Ja mam fajną aplikację. Zaraz sobie powiem.
Wow!
Tak.
No w końcu mnie zaskoczyłaś. Co ty masz za aplikację?
No, taką fajną jakąś właśnie. Musimy zobaczyć, co to jest.
Subcio! Ha! A pokażesz mi tą aplikację?
No, za chwilkę ci pokażę.
Cześć! Cześć wam!
Cześć wam.
O! Cześć mały Antek! Cześć, duży Antek! Cześć, Tosia!
Cześć, cześć, Ant- mały Antek Junior.
O, cześć, a, cześć mała Tosiu!
Cześć. Co robisz?
Przyszłem do wuja Antka.
Aha, no to fajnie. Ja też.
Ty też przyszła do cioci Tosi?
No, trochę przyszłam.
Mi się nudzi w domu, wiecie, tak przyszłem zobaczyć, co oni robią.
Aha, okej.
No, a w ogóle wuja, ciocia, co będziecie robić?
No.
Y, będziemy grać... Y, w, w co to to się mieliśmy grać?
No właśnie, ja nie wiem, co to jest. To jest jakaś aplikacja.
No ty zawsze nie wiesz, no.
Aplikacja, Antek.
Jaka aplikacja? Co to jest aplikacja?
No właśnie. Takie właśnie coś. I zaraz musimy zobaczyć, co to dokładnie jest.
A, no to ja usiądę koło wuja i zobaczę. A ty małe Tociu?
Okej. Ja sobie to usiądę. O.
To usiądź sobie. To, to odpalaj tę aplikację, no. No mogłabyś odpalić troszkę, nie?
Dobra.
No to odpalamy. Pokaż, co tu mamy.
Jeju, gdzie to mamy? Tu.
A, to się gra w to, czy co?
No właśnie, nie wiem, słyszałam, że to fajne.
Mhm.
Wybierz muzykę.
No.
I teraz co? No właśnie.
Tu jakaś dziewczynka jest. Tak, mały Antku, tak.
Nie, biblioteka.
A tu się śpiewa la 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 ciocia?
No dokładnie, właśnie tak.
To ja chcę la la la.
Okej.
To już mogę? La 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 la. Nie mogę.
Okay. A, wiem już. O. Widzisz, Antek, ja się w ogóle na tym nie znam.
To po co ty żeś mnie zapraszała, jak ty się nie znasz?
No bo myślałam, że mi pomożesz.
No przecież ja też nie wiem, co tu robisz teraz? La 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 la.
Teraz. Właśnie wybieram piosenkę.
La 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 la.
Hey Justin, what month is it gonna be?
Awesome, thanks, man.
Łocia, cia, cia, fajna ta aplikacja.
No świetna.
No ci powiem, że Tośka zaskoczyłaś mnie.
A widzisz?
Miło?
Nie sądziłeś.
Było warto, było warto nie grać, przyjść do ciebie na te Musical.ly.
No.
Super, fajne, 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 testy, testy następnym razem z tymi dzieciaczkami. Ale ja już idę, ciocia, wieć.
Okej, okej. No dobrze, to idźcie.
No, to pa, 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 ciocia, pa, pa.
Pa, pa.
Toczka, idziesz mała?
No idę, idę już.
No to chodź, idziemy.
No.
Ta, ra, ta, ta. Fajna była, ta, ra, ta, ta.
No fajne.
Tosia, też się będę żegnał. No bo się umówiłem dzisiaj z grzechem, wiesz.
Aha, no tak, no dobra.
Ma wpaść do mnie, wiesz, taki męski wieczór. Sama wiesz. Zaproś sobie Gośkę czy kogoś, pośpiewajcie się na tych muzykalach.
Aha.
Super było.
No, zobacz.
Piąteczka Tosia, do zobaczonka.
No, na razie, pa.
No pa, pa. No.
Fajnie, że wpadłeś. Na razie, pa, pa.
He, ty chyba na mnie lecisz, co?
Nie, po prostu.
He, widzę, widzę. Dobra, dobra.
Idź, Antek, jesteś, wiesz co, nara.
Tararara, co powie ryba? Tararara, i skąd nadpływa?
Jezu, jaki ten Antek jest.